Hmm. Chyba Wywiad z wampirem.
Wywiad z wampirem.
No tak, Wywiad z wampirem.
Nie oglądałam.
Nie oglądałaś tego? To jest film o Bradzie Pitcie.
No.
O wampirze, którego gra Brad Pitt. I ten człowiek zostaje zmieniony w wampira, ale on nie chce zabijać ludzi. No i tam gra też Tom Cruise. No i są te jego losy takie, jako takiego arystokraty, który potem żyje w coraz późniejszych czasach, jest tam wiadomo nieśmiertelny i tak dalej.
Nie widziałam.
No i na początku XXI wieku spotyka dziennikarza, któremu opowiada całą swoją historię. No i reszty filmu ci nie powiem, bo obejrzyj sobie sama, bo jest naprawdę ciekawy. Całkiem.
Jakbyś mógł mieć jakieś super moce, to jakie byś chciał mieć?
Jakie bym chciał mieć supermoce? A mogę mieć kilka?
Możesz.
To chciałbym mieć taką moc, żebym mógł mieć wszystkie inne moce.
Cwaniak.
No, super moc, no nie? W sensie, że na przykład myślę sobie, teraz chcę mieć taką moc, że chcę latać i sobie latam. A jak sobie lecę, nagle sobie myślę, chcę mieć taką moc, żebym cały czas spadał. No i nagle zaczynam spadać, a potem sobie myślę, że chcę mieć taką moc, że jak spadnę, to mnie nie boli. I spadam i mnie nie boli. Ale musiałbym jeszcze pomyśleć, że jak spadnę, to chcę żyć. To nie wiem, czy mógłbym mieć dwie moce naraz. No i niewidzialność też jest fajna, wiadomo. Chociaż wybór pomiędzy lataniem a niewidzialnością byłby trudny. Albo bym wybrał, żebym latał i był niewidzialny. To by było spoko. Tu jakbym wpadł w jakiś samolot, to by był problem. Chyba ruszyliśmy. Z mocami. No to ta pierwsza jest chyba najlepsza. Że chciałbym mieć moc, że mogę mieć wszystkie inne moce.